Siemanko, siemanko. Właśnie zaczynam test zasięgu. Pokażę Wam od razu, jak działa finger lock i aplikacja. Klikamy tutaj, żeby uruchomić hulajnogę. Następnie przykładamy paluszek i cyk. I się świeci. Wejdę od razu w aplikację. Spróbuję ją sparować. Pokażę Wam trochę, jak to wygląda tutaj od środka. Widzicie? Tu jest moje. Pokazuję kilometry. Tu jest więcej opcji hulajnogi, więc zaczynam od napięcia 55,1 V. Tutaj można też znaleźć przebieg całkowity, ile kilometrów pokonałem w tym tripie, jak się rozładowuje hulajnoga, jakieś szkody błędów i tak dalej, i tak dalej. To w tym momencie mi nie jest zupełnie do niczego potrzebne. Ja będę jeździł na trybie sport, ale chcę Wam jeszcze pokazać w międzyczasie tutaj, tu też można w sumie ustawić ograniczenie, manetkę. Ustawię sobie cruise, żeby mi się aktywował powyżej 25 na godzinę. I spoko. Tutaj też mogę ograniczyć prędkość na każdym z tych biegów, więc hipotetycznie mogę ustawić dowolną wartość. I tu jest coś takiego jak fingerprint. Żeby dodać nowy finger, to dla przykładu zrobimy tosta 2. Jeszcze raz. Damy tego palca. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wygląda na to, że udało się aktywować. Jeśli ktoś tego nie zrobi, hulajnoga <laughs> zacznie wyć dosłownie. Będzie bardzo, bardzo głośno wyła. Mogę to Wam zademonstrować. Cyk. Odpalam ją. Tutaj mamy P. Próbuję przenieść. Hamuję. I zaczyna piszczeć ten klakson. Całkiem fajna opcja. Teraz odblokowuję tym palcem, który właśnie dodałem. I bardzo, bardzo fajnie, bardzo, bardzo responsywnie to działa, chociaż jak patrzyłem na dużym palcu, to nie za każdym razem, być może go jakoś źle zeskanowałem lub coś, także miejcie to w uwadze, albo na uwadze raczej. A ja tymczasem zaczynam. Życzcie mi powodzenia, żeby nic się nie działo, a ja postaram się Wam zdawać relacje. Będzie coś pomiędzy 28 a 30 na godzinę. Jest dzisiaj cholernie zimno, bo mamy raptem niecałe 10 stopni.
Bateria, tak jak widzieliście, nawet jest naładowana trochę bardziej niż powinna być. Później to jeszcze zweryfikuję, sprawdzę. Postaram się też w miarę upływu tych kresek raportować Wam mniej więcej, jak to odpowiada napięciu faktycznemu, procentowemu, rozładowaniu i tak dalej, i tak dalej, bo to widać tylko w aplikacji niestety. No ale da się z tym żyć, da się z tym przeżyć. Ważne, żeby znać te wartości. Mam już prawie 5 km przejechanych ze mną i to, co chciałbym powiedzieć tutaj, w tym miejscu, no chciałbym pochwalić Cunfona za niezwykle czytelny wyświetlacz. Widać go w każdą pogodę, nawet w takim wyraźnym słońcu. Co prawda nie pokazuje wielu informacji, ale są dobrze naświetlone. Tutaj akurat nie mogę się przyczepić do niczego. Jeśli chodzi o tą kierownicę, to też ten jakby manetka sama w sobie jest bardzo fajna, wygodna. Palec się nie męczy. No i ten kokpit tutaj nie jest zły, naprawdę. Bardzo czytelny. Z łatwością jakby odnajduje się, nawet nie patrząc na to, co chce się zrobić z tym. Także pod tym względem to jest super. Brawo CUNFON. Gripy bardzo wygodne, w porządku. Naprawdę nie czuję jakby potrzeby, żeby je wymieniać, a to jest rzadkość w ostatnio budżetowych hulajnogach, które testuję. Zmierzyłem tą kierownicę, ona ma 58 cm, więc nie jest taka już bardzo duża. Na przykład ANGWATT F1 ostatnio miał 67 cm, czy też 68 cm, więc był aż o 10 cm szerszy. Ale jakiś simy czy coś tutaj nie doświadczyłem, także pod tym względem naprawdę nie ma lipy. Właśnie przyjechałem tutaj na miejscówkę. Ni stąd, ni zowąd, po 8,3 km spadła mi pierwsza kreska na wyświetlaczu. Powinniście to teraz widzieć. Warto tutaj też zaznaczyć, że w tej hulajnodze jest taki przyjemny tempomat. On bardzo głośno klika, więc niekoniecznie trzeba patrzeć na ten wyświetlacz, który moim zdaniem jest troszkę za nisko ustawiony. Zaraz to wam pokażę. Tylko niech no ja stąd zjadę. Jeszcze motor sobie jedzie, ale dobra, my pojedziemy tak. I słuchajcie.
Nie wiem, czy teraz było słychać, bo jechał ten pierdzik. Może jeszcze raz. O, teraz na pewno było wyraźnie słychać. Co sprawia, że niekoniecznie muszę patrzeć po prostu na wyświetlacz cały czas. A wyświetlacz wydaje mi się, że jest trochę za nisko. Powiem Wam, że jeśli chodzi o ten wyświetlacz tutaj, jak podaję tą odległość, jest jak najbardziej poprawne. Różnica to jest coś pomiędzy 0,1 a 0,2 na 10 km, więc naprawdę dobrze. Tutaj też będzie standardowy teścik górki, bo wiadomo, nie mogę oszczędzać tej hulajnogi. To zaczynamy. Podjazd nie jest jakiś turbo stromy, ale hulajnoga sobie z nim radzi, jest ograniczona na 30 na godzinę. Więc tutaj raczej nie ma większej lipy. Palił się sobie płaci, no i jedzie, nie? Równa to się z GPS-em, a chciałbym odnotować, że bez żadnego mrygania. Po kolejnych 8 kilometrach znikła druga kreska. Mamy już ich w sumie 16,5, więc nie jest najgorzej. CUNFON cały czas jeździ pełną mocą. Także naprawdę nie ma tragedii. A przed nami parę podjazdów versus CUNFON. No i tutaj bez trudu. Bez trudu. Na rowerku trochę jednak się trzeba pomęczyć, nie? <laughs> Nogi mnie nie bolą. Amortyzacja działa dość fajnie. Także nie mam na co narzekać za bardzo. Czas mi się trochę dłuży. Nie lubię testów prędkości, nawet 30 na godzinę. A mało dynamiczne jest, że to powiem.
O, ale cyk. Chcieliście 30, to będzie częściej 30. Lekko gdzieś tam słyszę tarczę, która mi szoruje. Prawdopodobnie z przodu. Być może jakiś grudek czy coś. Tak dla przypomnienia, to ja to 93 kg wraz z kaskiem i całym tym staffem, który mam na sobie. A to jest 48 V na 18,2 Ah. CUNFON RZ800. Strasznie wieje. Pogoda ogólnie do bani. 8 stopni. No ale lepiej nie będzie, z tego co widziałem, tylko deszcz. Tu jest IPX54, więc raczej wolałbym nie ryzykować. Kolejna kreska, no i kolejne 8 km, więc powiem wam tak. Mogę iść do domu, bo chodzę tutaj w ogóle marznę. Żeby to sprawdzić, że za 8 km znowu mi spadnie kreska, to zobaczcie, tutaj jest 96, więc na 104 teraz powinna spaść kolejna. Zrobiliśmy z 26,8. Sprawdźmy, jak to wygląda po stronie baterii. Odpalamy aplikację. Tutaj mam 47,4, więc nie jest to tragiczny wynik. Pokazuje 55% naładowania, co by się pokrywało z tym, co pokazuje wyświetlacz. A mała aktualizacja. Właśnie wybiło 30 km i uwaga, uwaga, spadła kreska 102. Więc jest też to 2 km do tyłu z 8. Czyli tym razem potrzebował tylko 6. Być może dużo gadałem, być może coś jeszcze. W każdym razie nie wygląda to najgorzej. Jak na 48V i baterię 18,2. Bym powiedział, że bardzo poprawnie. Jedziemy dalej, zobaczymy, co to będzie. To, co warto odnotować, pomimo tego, że bateria cały czas się rozładowuje, to prędkość nie spada. Możecie to zobaczyć. Hulajnoga jedzie równo 30. Trochę mnie to irytowało w DT2 Pro chociażby i w wielu innych hulajnogach. Więc tutaj nie ma tego problemu. Tutaj niespodzianka. 33 i 12. Została mi jedna kreska. Na wyświetlacu 105.
Pomimo tej jednej kreski nie czuć jakiegoś wyraźnego spadku mocy. Chociaż ta jedna zaczęła mi mrygać i trochę się zaczynam cykać. Podobno bezdętkowe opony, więc po szkle nie będę się tu czaił. Nie chcę mi się spaterować za bardzo. A przedostatnia kreska znikła dużo za szybko, więc zakładam, że to właśnie ona sobie będzie teraz mrygać. A znikła mniej więcej w połowie. O, chyba już mnie zaczyna odcinać. Możemy sprawdzić baterię. Niestety. No już pod tą górkę ciężko wjechać. Ta Cunfonka, więc nie będę go bardziej stresował. Zatrzymamy się na chwilę, to wam trochę o nim jeszcze opowiem. Wejdziemy też w aplikację. Test uważam za skończony na 36,14. W aplikacji jest to 2%, 41, 42 V. No. Więc ja tak cały czas myślę, że to jest całkiem niezła hulajnoga. Przede wszystkim bardzo mi się podoba ten deck. Gumowany, duży, z bardzo fajnym zaokrągleniem tutaj. Przypomina mi trochę deskorolkę, do której mam sentyment, bo jeździłem za młodu. Wszystko, dosłownie wszystko wydaje się bardzo fajnie i estetycznie zrobione. Tutaj jakby nie ma niczego za dużo. Stopka jest ok, to światełko, które gdzieś tam lata, kierunkowskazy nie są naprawdę złe. To wszystko wydaje się przemyślane. Nie wiem, jak ta amortyzacja, czy nie lepiej po prostu byłoby rzucić jeden duży amorek. Poza tym mam tutaj drobny problem, bo urwała mi się ta gumka, która osłania ten element ładujący się i tak naprawdę nie wiem, czy gdzieś dostanę w zamian. Będę musiał się odezwać do Cunfona, a po drugie do końca nie wiem, jak to zrobić, bo co tutaj będę musiał zdjąć, żeby to zrobić. Te elementy wydają się wszystkie spasowane, więc może być problem. Kierownica ma tylko 58 cm, więc nie jest największa. Tak jak widzicie tutaj ledwo mi wchodzi telefon. No ale telefon plus jakieś światełko. Myślę, że to jest wystarczająca opcja modów jak na tą hulajnogę, na taką typową miejską hulajnogę.
To, co mi się podoba, to ten cały design. No jest na pewno coś innego. Samo przenoszenie też bardzo, bardzo w porządku. Ten zawias przypomina mi ten, który jest używany chociażby w Blade'zie, czyli w znacznie droższym sprzęcie. Po tych 100 kilometrach tutaj nic nie muszę dokręcać, o nic nie muszę się martwić, więc hipotetycznie nie jest naprawdę źle. Te oponki są mega spoko do miasta. W teren, no tak średnio sobie dają radę, nie oszukujmy się. No i mamy Cunfonika w terenie. Rączki, nie topić, dużo niższy. Ale co daje radę? Zwany na konsekwencję. Błotnik obija. O, ale skoczyłem. Wow! Prosto. Jest naprawdę nieźle. Chociaż twardo, nie? Arek tu posunął grubo. Wow.
Ja ci powiem, on trochę wymięka. Ja nie wiem, czy czegoś nie rozwaliłem przy okazji. Nie wiem, jakoś mi tak dziwnie zaczął podskakiwać i dziwnie burczeć, nie? Więc ta się wolno wkręca strasznie, bo tutaj jest tak, że ona 20 osiąga i raptem zaczyna przyspieszać. Śmiesznie kontroler jest zrobiony.
No właśnie miałem uczucie, jakby coś tam trochę blokowało ją.
No, to celowo jest zrobione, bo ona tak normalnie, wiesz, do miasta jest niby, nie? A ten odblok to jest taki po prostu dodatek. Dobra, 3, 2, 1, go! O. <laughs> Wyścig żółwi.
Ale i paralityków.
A, ANGWATT czyżby? Lżejszy jesteś, to też. Ale tak to równo leci. Ale lżejszy jesteś, patrz, ja już się wkręcam. <laughs> Ja 90 kilo, to jest test prędkości Cunfona. CUNFON RZ800. Bateria praktycznie pełna. Przejechałem niecałe 1,5 km na eko. Także 3, 2, 1, go! 30, 40, 45, wieje, 50.
No i przyszła pora na krótkie podsumowanie. CUNFON RZ800 to na pewno ciekawa i trochę inna hulajnoga niż te, które spotykamy na co dzień. Jej konstrukcja jak na ten budżet wydaje się naprawdę dobrze przemyślana, solidnie spasowana i przede wszystkim spójna oraz sensowna. Po przejechaniu 100 km nic złego się z nią nie działo. Jedyne, co się wydarzyło, to tylko i wyłącznie z mojej winy. Zgubiłem zaślepkę portu ładowania. No i muszę być z wami szczery. Mój egzemplarz przyszedł z lekko skopanym łożyskiem w kolumnie kierownicy. Trochę to czuć podczas jazdy, ale da się z tym żyć. Warto też wiedzieć, że hulajnoga ma dość wąską kierownicę. To tylko 58 cm. Przez to jest trochę mniej miejsca na kierownicy, na jej samej, a komfort jazdy nieco spada. Ale do miasta w zupełności wystarczy. Nie wpada w żaden wobbling czy inną shimę, a opony 10 na 2,5 cala mają ciekawy profil i razem z amortyzacją całkiem nieźle tłumią miejskie nierówności. W terenie, na przykład w lesie, odstaje chociażby od Angwata, co było wyraźnie widać na tym materiale, ale w porównaniu do Kukirina G2 czy G2 Pro tam nie będzie dużo gorsza, a mocy ma tyle co G2 Max, która przecież jest znacznie droższa, więc bez problemu wjedzie z tobą na jakąś większą górę czy cokolwiek. Finalnie uważam, że to bardzo ciekawa alternatywa, którą mogę z czystym sumieniem polecić. Dlaczego? Dek jest wygodny i w całości pokryty gumą. Podnóżek ma fenomenalny profil. Jeżdżąc na niej czułem się trochę jak na swojej deskorolce. Mechanizm składania jest solidny i estetyczny i nie wydaje mi się, żeby miał łapać jakiekolwiek luzy. Sztyca sama w sobie wygląda na grubą i stabilną, a cały vibe przypomina trochę Segwaya albo Xiaomi, tylko że na jakichś dowalonych sterydach, nie? I tutaj pewnie powiecie, że zasięg wyszedł mały, ale w takich warunkach nawet kalkulator HMD pokazuje coś pomiędzy 38 a 39 km, więc wszystko się zgadza. Jeszcze raz dzięki marce CUNFON za możliwość przetestowania RZ800. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie śmiało. Możecie też zostawić lajka, suba, ja się naprawdę nie obrażę, nie? I nie pogniewam. Pozdro i do następnego, a to już całkiem niedługo.